Helios w mitologii greckiej to nie tylko Bóg. To światło samo w sobie. To słońce, które codziennie wschodzi i zachodzi, niezależnie od tego, czy ludzie patrzą w niebo, czy nie. Nazywano go Panem Światłości, Bogiem Słońca, ale także wszechwidzącym okiem niebios. Nie był tylko opiekunem gwiazdy. On nią był. Jego blask symbolizował boski porządek, rytm czasu i sprawiedliwość, coś, czego nie można było ukryć ani zatrzymać. Dla starożytnych Greków Helios miał postać pięknego mężczyzny o złotych włosach i promiennej aureoli. Każdego ranka wyruszał ze wschodniego pałacu, by przebyć niebo w złotym rydwanie ciągniętym przez cztery ogniste rumaki, Pyroisa, Eosa, Phaetona i Flegona. Gdy dzień dobiegał końca, zanurzał się w zachodnim oceanie i nocą przepływał z powrotem łodzą przez mroczne wody podziemi. Był bogiem dnia, ale też strażnikiem czasu, kosmicznego porządku i nieustannej cykliczności. Ale Helios nie był tylko symbolem. On widział wszystko. Nic nie umknęło jego spojrzeniu. Żadna zbrodnia, żaden sekret, żadna zdrada. To on odkrył przed Hefajstosem romans Afrodyty z Aresem. To on powiedział Demeter, że jej córka Persefona została porwana przez Hadesa. Helios był jak oko wszechświata, świadek, ale nie sędzia. Milczał, dopóki nie miał powodu, by przemówić. Helios miał też swą świętą ziemię, wyspę Trinakrię, utożsamianą z Sycylią. To tam hodował swoje boskie bydło, krowy i woły, których liczba nigdy się nie zmieniała. Ich mięso było zakazane. Święte. Ale nie wszyscy szanowali boski zakaz. Towarzysze Odyseusza, zmęczeni głodem, złożyli ofiarę z bydła Heliosa. I zapłacili najwyższą cenę. Wściekły Bóg zażądał kary. Zeus zniszczył ich statek, a cała załoga zginęła. Przetrwał tylko Odyseusz. Kult Heliosa był szczególnie silny na wyspie Rodos. Gdy bogowie dzielili świat, Helios był nieobecny. Nie dostał nic. Zeus obiecał więc, że pierwsza nowonarodzona wyspa przypadnie jemu. I tak z morskiej toni wyłoniła się Rodos, święta ziemia słońca. Tam powstał Kolos Rodyjski, jeden z siedmiu cudów świata. Gigantyczny posąg, przedstawiający Heliosa jako tytana z promieniami na głowie. Stał u wejścia do portu, aż zniszczyło go trzęsienie ziemi w 376 roku przed naszą erą.
Z czasem kult Heliosa zaczął słabnąć. Jego miejsce zaczął zajmować Apollo, również utożsamiany ze słońcem. Ale mitologia jasno rozdziela tych dwóch bogów. Helios był starszy, potężniejszy, bardziej przenikliwy. Dla Rzymian stał się Sol Invictus, niezwyciężonym słońcem, czczonym przez cesarzy i żołnierzy. W epoce wczesnego chrześcijaństwa niektóre cechy Heliosa przeszły na samego Chrystusa. Światłość świata. Boska obecność. Wieczne światło. Znak, że słońce w każdej kulturze zawsze znaczyło coś więcej. Ale Helios nie był opiekunem ludzi. Nie był bogiem miłosierdzia. Nie zjawiał się, by ratować. Był świadkiem. Nieskończonym spojrzeniem. Jego obecność przypominała jedno: każdy czyn zostanie dostrzeżony. Nawet ten najbardziej ukryty. Helios, boski woźnica, bóg słońca. Każdego dnia przemierzał niebo w złotym rydwanie, niosąc światło całemu światu. Ale jego dziedzictwo to nie tylko blask słońca na niebie. To również jego potomstwo dzieci, które odziedziczyły boską moc, ale też dramatyczny los. Związki Heliosa z nimfami i śmiertelniczkami przyniosły na świat istoty niezwykłe. Czasem pełne światła i magii. Czasem rozdarte między człowieczeństwem a boskością. Wśród nich Kirke, potężna czarodziejka, córka Heliosa i Okeanidy Perseis. Kirke nie była zwykłą kapłanką. To samotna władczyni wyspy Ajaja, ukrytej gdzieś pośród fal Morza Śródziemnego. Uosobienie magii, kobiecej mocy i niezależności. Jej imię przetrwało tysiąclecia jako symbol czarownicy, ale też mądrej uzdrowicielki i zielarki. W Odysei Homera zamienia towarzyszy Odyseusza w świnie. Ale nie z kaprysu. Z ostrożności. Gdy poznaje jego siłę i odwagę, przywraca im ludzką postać. Odyseusz zostaje u niej cały rok. Ich relacja przechodzi przemianę od nieufności do zrozumienia, a może i miłości. Z tej więzi rodzi się Telegonos, syn czarownicy i wędrowca. Lecz los bywa okrutny. Telegonos, nie znając swojego ojca, przypadkiem go zabija. Kolejna tragedia w cieniu Heliosa. Ale Kirke to nie tylko dramat. To symbol.
Kobieta niezależna od bogów, tworząca własne miejsce w świecie. Jej magia to nie tylko dziedzictwo, to wiedza, natura, intuicja. Siła, której nie da się ujarzmić. Drugim z dzieci Heliosa był Phaeton, syn nimfy Klymeny. Młodzieniec rozdarty między światem ludzi i bogów. Od najmłodszych lat pragnął tylko jednego – potwierdzenia, że naprawdę jest synem Boga Słońca. Gdy w końcu dociera do pałacu ojca na wschodnim krańcu świata, prosi o dowód. Nie chce prezentu. Chce prawdy. Chce poprowadzić złoty rydwan Heliosa choćby raz. Przez nieboskłon. Przez cały świat. Helios błaga go, by wybrał inne życzenie. Ale słowo padło. Złożona przysięga na wody Styksu nie może zostać cofnięta. I tak Phaeton wsiada do rydwanu. Chwyta lejce. Ogniste rumaki czują jego niepewność. Tracą kontrolę. Rydwan zbliża się zbyt blisko ziemi. Ogień parcy rzeki, lasy, pustynie rodzą się tam, gdzie spalił wszystko. Według mitu, to właśnie tak powstała śpieczona Afryka, to dlatego skóra ludzi południa jest ciemniejsza. W końcu Zeus, widząc zagładę, rzuca piorun. Rydwan spada z nieba. Phaeton ginie. A jego siostry, Heliady, zamieniają się w drzewa, płacząc bursztynowymi łzami. To nie tylko opowieść o porażce. To przypowieść o ambicji. O tym, że boskie dziedzictwo nie zawsze jest błogosławieństwem. I o tym, że światło może też palić. Helios jako ojciec był początkiem wielkości, ale i tragicznych historii. Jego dzieci, Kirke i Phaeton, nosiły w sobie coś więcej niż tylko boską moc. Niosły światło, które zmieniało rzeczywistość. Ale to samo światło niosło ryzyko dumy, błędu, zguby. Kirke, pani tajemnic, niezależna i świadoma. Phaeton, młodzieniec szukający prawdy, która go zniszczyła. Ich losy wciąż przemawiają do ludzi. Są jak archetypy. Dzieci światła, które próbowały odnaleźć swoje miejsce w cieniu boskości.